Witam serdecznie, Podziemna T V, czyli kanał poświęcony podstawom gospodarki i podstawom funkcjonowania państwa. Drodzy widzowie, jakiś czas temu natknąłem się na artykuł zatytułowany dwadzieścia jeden procent Polaków uważa, że nie płaci żadnych podatków. Zgroza, proszę Państwa. Naprawdę takie badanie przeprowadzono, sondażowo oczywiście, pomijam wiarygodność sondaży. Nagłówek mówi wszystko. dwadzieścia jeden procent Polaków uważa, wierzy, że nie płaci podatków, żadnych podatków. Proszę Państwa, jest to zatrważająca informacja dla mnie osobiście. Naprawdę dorośli ludzie, a wierzą w bajki, znaczy wydaje im się, że nie płacą podatków. Czuję się w obowiązku przypomnieć to po raz może setny dla niektórych, ale proszę Państwa, wszyscy płacimy podatki i to na każdym kroku. Płacimy podatki zarabiając pieniądze, płacimy podatki wydając pieniądze. Wszystkie wydatki publiczne są finansowane z naszych kieszeni. Rząd nie ma żadnych własnych pieniędzy, wydaje tylko to, co zabierze obywatelom pod bardzo różnymi postaciami. Niektóre z nich, tych danin publicznych obowiązkowych, nazywają się wprost podatkami, inne składkami i tak dalej, ale nazwy nie mają znaczenia, proszę Państwa. To, co musimy zapłacić aparatowi państwa, co aparat państwa nam pod przymusem prawnym zabiera, ja to nazywam w skrócie umownie oczywiście podatkami, chociaż nazwy są bardzo różne, o to chodzi, że są to kwoty zabierane nam przymusem prawnym, czy tego chcemy, czy nie. Wszyscy składamy się na wydatki publiczne, które sięgają rocznie, to jest poziom rzędu w tej chwili już chyba osiemset miliardów złotych rocznie. osiemset miliardów złotych rocznie. Mimo że budżet opiewa tylko na trzysta, tam kilkadziesiąt miliardów złotych, to wydatki publiczne całego kraju w skali państwa w Polsce są rzędu osiemset miliardów złotych rocznie. I wszystkie te pieniądze pochodzą z naszych kieszeni, są nam zabierane pod bardzo różnymi, bardzo różnymi sposobami, pod bardzo różnymi postaciami. I dlatego informacja o tym, że jedna piąta ankietowanych wierzy, że nie płaci żadnych podatków, jest dla mnie wstrząsająca, proszę Państwa. Nawet żebrak płaci podatki. Jak na ulicy ktoś biedny, bezdomny nie ma pracy, wyżebrze dwa złote, ktoś mu daje jałmużnę dwa złote i za te dwa złote pójdzie sobie kupić chleb do sklepu, to w tym momencie już płaci podatki. Bo w cenie chleba jest podatek. W każdej cenie, cokolwiek Państwo nie kupujecie, zawsze ponosicie koszty podatkowe. Cokolwiek Państwo by się nie kupowali, wszystkie ceny zawierają w sobie podatki. I tak samo nasze zarobki są pomniejszone o podatki, które od nich są potrącane, od naszych zarobków. Ale z drugiej strony, jak ten artykuł cały przeczytałem, no trudno się dziwić. Nie wiem, czy nazwać to propagandą, czy błędem, czy, czy jakąś w ogóle zbiorową schizofrenią. Trudno się dziwić, że są ludzie, którzy wierzą, wydaje im się, że nie płacą podatków, skoro nawet w takim artykule poświęconym podatkom, jest to jakiś raport badań na temat podatków, wiedzy nas, Polaków, o podatkach, i nawet w tym, nawet w tym artykule można znaleźć takie zdania, to są cytaty z tego raportu. Zacytuję Państwu ostatnie zdanie z tego akapitu. Ponadto dwadzieścia jeden procent Polaków uważa, że nie płaci żadnych podatków, ani P I T u, ani C I T u, ani nawet V A T u.
To zdanie jest cytatem z autorów tego badania i przecież ono sugeruje, że podatek P I T, C I T i V A T to już są wszystkie podatki. Skoro mówi się w nim, że nie, Polacy myślą, że nie płacą żadnych podatków, ani P I T-u, ani C I T-u, ani V A T-u. To sugeruje, że P I T, C I T i V A T to są wszystkie podatki, jakie, jakie są do zapłacenia. Proszę Państwa, no trudno to traktować inaczej jako <laughs> potężną dezinformację. Nawet w raporcie o podatkach, o stanie naszej wiedzy o podatkach taka pomyłka czy taka dezinformacja? A co z pozostałymi podatkami? podatkami? Co ze składkami ZUS, które stanowią lwią część opodatkowania pracy? Co z akcyzą, która oprócz V A T-u, jeśli chodzi o ceny takich towarów jak paliwa, yy, papierosy, alkohole, tego typu rzeczy, stanowi większą część opodat-, większą część opodatkowania niż podatek V A T? A podatki od nieruchomości, a podatki gruntowe, różne opłaty skarbowe, inflacja też jest rodzaj podatku. A opłata paliwowa, energetyczna, śmieciowa, yy, klimatyczna, za chwilę audiowizualna i tego typu rzeczy. Proszę Państwa, przecież wszyscy płacimy podatki i to codziennie, robiąc zakupy chociażby. Codziennie płacimy podatki, żeby się zrzucić na te wszystkie wydatki publiczne. I powtórzę, bo to bardzo obrazowo zwraca ludzką uwagę. Nawet żebrak płaci podatki, proszę Państwa, bo za to, co uzbiera, jak idzie sobie coś kupić, to w tym momencie właśnie płaci podatki poukrywane w towarach, w cenach. Na każdym paragonie sklepowym, jak robicie Państwo zakupy, na samym dole macie taką pozycję jak suma P T U. To jest tylko jeden podatek, podatek V A T, który zapłaciliście właśnie robiąc zakupy. A podatków są dziesiątki. Minimalna krajowa pensja obecnie w dwa tysiące siedemnastym roku wynosi dwa tysiące złotych brutto. Czyli każdy, kto, mówimy oczywiście o umowie o pracę, każdy, kto y, zatrudniony jest na minimalnej krajowej, płaci miesięcznie tysiąc złotych podatków od tego, co zarobi. Nie licząc podatków, które zapłaci, wydając te pieniądze, które mu zostały na ręku. dwa tysiące brutto oznacza, że de facto pracodawca za państwa płacę, za, za taką pracę płaci ponad dwa tysiące czterysta dwanaście złotych miesięcznie, a pracownik z tego na rękę dostaje bodajże tam tysiąc czterysta pięćdziesiąt dziewięć złotych około. Sprawdźcie to Państwo sami u, u swoich szefów, w swoich działach księgowych waszych firm, albo wyszukując w internecie kalkulator płacowy pracodawcy. tysiąc złotych podatków miesięcznie naliczanych od samej wypłaty, a to tylko jest minimalna krajowa. Jak ktoś zarabia więcej, to płaci oczywiście większe podatki, więcej podatków. Dla przykładu, ktoś, kto zarabia na rękę trzy tysiące złotych, to płaci miesięcznie dwa tysiące złotych podatków, a właściwie wypracowuje miesięcznie dwa tysiące złotych podatków, bo jego pracodawca płaci za jego pracę w takim przypadku pięć tysięcy złotych. Mówimy oczywiście cały czas o umowie o pracę. dwa tysiące złotych podatku miesięcznie od pensji to przecież jest dwadzieścia cztery tysiące złotych podatku w skali roku płacone od samego wynagrodzenia. A to jeszcze nie wszystko, bo zarabiając pieniądze to jest jedno, a teraz jeszcze zapłacicie Państwo podatki, wydając te pieniądze na cokolwiek innego, na cokolwiek je wydacie i tak zapłacicie jeszcze od tego podatki. Poukrywane w cenach. Proszę Państwa, poziom naszych zarobków, poziom naszej zamożności zależy bezpośrednio i wprost od poziomu opodatkowania, od skali łącznej obciążeń podatkowych w naszym kraju. I wszyscy płacimy podatki. I zarabiając pieniądze, i wydając pieniądze. Wszyscy płacimy podatki codziennie, cokolwiek sobie kupując w sklepach. Nawet żebracy, najubożsi ludzie też płacą podatki. I w tym kontekście dlatego ta informacja jest dla mnie wstrząsająca, że dorośli ludzie, którzy codziennie płacą podatki, spora grupa z nas nadal żyje w, w jakimś w świecie iluzji. Według tego badania jednej piątej z nas wydaje się, że nie płaci podatków, a płaci je codziennie. Jak można to, jak na to patrzę, proszę Państwa? No to ręce opadają. Jaka, jaka jest nadzieja na zmiany, jeżeli ludzie w ogóle nie wierzą, nie wiedzą, w jakim świecie żyją? Ale, i tu jest mały haczyk, proszę Państwa, obiektywnie rzecz biorąc, ta informacja, że ileś procent z nas nie płaci podatków, de facto jest prawdziwa. Oczywiście w innym kontekście niż to ludzie myślą. Wszyscy ponosimy koszty funkcjonowania państwa, ale przypominając podstawy przecież funkcjonowania państwa, no to podatki się właśnie ściąga po to, żeby sfinansować wydatki publiczne. Ten transfer jest właśnie od, najkrócej mówiąc, sektora prywatnego do sektora publicznego. Pieniądze są pod przymusem prawnym zabierane sektorowi prywatnemu po to, żeby je, żeby sfinansować sektor publiczny. Im większy sektor publiczny, tym większe opodatkowanie i tym ludzie mają gorzej, bo coraz więcej muszą przymusowo pieniędzy wydawać na różne rzeczy. Ale dzisiaj chodzi mi o sam kierunek przepływu pieniędzy. Że podatki to są pieniądze zabierane sektorowi prywatnemu na sfinansowanie sektora publicznego. I tak naprawdę przecież z tego wynika, że sektor publiczny nie płaci podatków, tylko żyje z podatków. To właśnie na sfinansowanie sektora publicznego są podatki ściągane od pozostałej reszty społeczeństwa. Oczywiście formalnie podatki są liczone od pensji e, pracowników sektora publicznego i oczywiście pracownicy sektora publicznego, tak samo jak prywatnego, jak wydają pieniądze w sklepach, to również tam podatki są podoliczane do cen, oczywiście nie ma takiego rozróżnienia nigdzie. Ale chodzi mi o stan faktyczny, o prawdę, o przepływie pieniędzy i płatności podatków, a nie o formalne zabiegi. Żeby to było jasne, proszę Państwa, wszyscy ponosimy koszt utrzymania państwa i poprzez skalę opodatkowania wszyscy, to, to wpływa na pensję nas wszystkich. Ale stan faktyczny jest taki, że podatki są to pieniądze zabierane obywatelom na wydatki, na sfinansowanie wydatków publicznych. A więc jedni z nas płacą podatki, wkładają do kasy państwa, Po to, żeby drudzy mogli z tych podatków żyć, żeby mogli z tej kasy państwa wyciągać pieniądze. Na przykład politycy, urzędnicy, ale też nauczyciele, policjanci i tak dalej. Tak? Cały sektor publiczny, który jest, wszyscy ci, którzy są finansowani z pieniędzy publicznych. I w tym kontekście rzeczywiście można powiedzieć, że część z nas nie płaci podatków, tylko część społeczeństwa żyje. Część społeczeństwa płaci podatki, a część żyje z podatków. I jest to pewnie nie jedna piąta, a jedna czwarta, może jedna trzecia. Ale jestem pewien, że nie o to chodziło w tym badaniu oczywiście. Natomiast zwracam na to Państwa uwagę, bo to są właśnie podstawy przecież funkcjonowania państwa. Wydatków publicznych oczywiście nie da się uciąć z dnia na dzień. To jest nie do zrobienia, ale mówię o kierunku pewnych zmian. Tych, którzy rządzą państwem. Partie polityczne znają tylko jeden kierunek. Zwiększania wydatków publicznych, a tym samym zwiększania opodatkowania, skali opodatkowania obywateli. Będą nam, zabierają nam coraz więcej i będą nam zabierać coraz więcej. Ukrywają to pod różnymi sztuczkami, ukrywają to wzrostem P K B, ukrywają to yy, programami socjalnymi i tak dalej, i tak dalej. Ale liczby są bezwzględne, proszę Państwa. Wydatki publiczne cały czas rosną i skala łącznych obciążeń podatkowych nas wszystkich też cały czas rośnie. I jeżeli chcecie Państwo zmienić ten kierunek, jeżeli rozumiecie konieczność zmiany tego kierunku, żeby wydatki publiczne wreszcie zaczęły być ograniczane i redukowane i podatki obniżane i upraszczane, to nie liczcie, drodzy widzowie, na polityków, na żadne partie polityczne, a tym bardziej sejmowe. Jeżeli chcemy zmienić ten kierunek, to w Sejmie muszą być normalni ludzie. Nie politycy, nie partyjni ludzie, nie upartyjnieni, nie uwikłani w te układy wszystkie partyjno-podobne, polityczne. Mówiąc wprost, <laughs> drodzy widzowie, to wy, to ludzie spośród was muszą znaleźć się w Sejmie. Normalni, zwykli, uczciwi ludzie, żyjący swoim życiem, którzy rozumieją konieczność obniżenia i uproszczenia podatków. To wy musicie być w Sejmie zamiast partii politycznych. I stąd ponawiam swój apel. Do tego służy inicjatywa Listy Społecznej Jedna Polska. Lista Społeczna umożliwia start, kandydowanie w wyborach, samodzielny start niezależnym, normalnym ludziom, niepartyjnym. Ordynacja <laughs> tego zabrania. Trzeba się zorganizować w komitet i tak dalej, no ale właśnie można to obejść poprzez to, co ja nazywam listą społeczną. Nadal czekam na Państwa i apeluję do Państwa. Potraktujcie to poważnie, to Wy musicie być w Sejmie, żeby coś wreszcie w naszym kraju zaczęło się zmieniać w tą pożądaną stronę, czyli obniżanie, upraszczania podatków. To jest dla mnie punkt wyjścia, bo to jest warunek konieczny. To znaczy trzeba wyrzucić z Sejmu partie polityczne, a umieścić tam, wprowadzić do Sejmu normalnych ludzi. Po prostu normalnych, zwykłych ludzi, którzy pójdą tam zrobić to, y, potrzebną robotę, a nie robić kariery polityczne.
A nie bawić się w rozgrywki partyjne, w wojnę partyjną. Wiem, że to jest trudne, wiem, że to jest niełatwe, <laughs> doskonale to rozumiem. Zostawić swoje życie i zdecydować się na ujawnienie publicznie twarzy, swojego nazwiska, powiedzieć: dobra, mogę spróbować kandydować, jeżeli trafię do Sejmu, to zrobię to. Obniżę razem z innymi uczciwymi osobami, obniżymy i uprościmy podatki, ograniczymy wydatki publiczne, zmienimy yy, ustrój, ordynację wyborczą i tak dalej, tak? Dla dobra sprawy, bo politycy zawodowi, partyjni tego nie zrobią. Proszę to zrozumieć. Dlatego bardzo proszę, jeżeli tylko Państwo jesteście, rozumiecie konieczność zmian, widzicie, w jakim kraju żyjemy i że to nie idzie w dobrą stronę, to zdobądźcie na tą odwagę cywilną i pomyślcie o tym poważnie. O kandydowaniu do Sejmu, po to, żeby zrobić w naszym kraju porządek. Zapraszam Państwa na stronę jedna polska kropka p l, pisane cyferką jedynka polska kropka p l, do rejestracji, do zgłaszania swoich kandydatur na tej stronie. Drodzy widzowie, jeżeli gdziekolwiek działacie już publicznie, społecznie, w jakichś organizacjach, stowarzyszeniach, czy nawet partiach pozasejmowych, wolnościowych i tak dalej, zdroworozsądkowych gospodarczo, to bardzo proszę, poważnie o tym pomyślcie, żeby porzucić mrzonki o jakichś tam partyjnych wyborach, startach, tylko naprawdę to musi być ruszenie całego społeczeństwa i jesteśmy na początku drogi, ale to kiedyś to trzeba zacząć. Pomyślcie poważnie o kandydowaniu niezależnym, samodzielnym w ramach listy społecznej do Sejmu. Zapraszam Państwa. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję bardzo za uwagę. Dziękuję Państwu za wszelkie formy wsparcia komentarzem, dobrym słowem i również finansowego. Dla tego, co robię dla mojego kanału. Bardzo Państwu za to dziękuję. I za rozpowszechnianie oczywiście nagrań po sieci, bo to dzięki Państwu docierają one do e, coraz większej ilości ludzi. Bardzo za to dziękuję i do zobaczenia wkrótce.